Kupujesz pompę ciepła, to nigdy, ale zaznaczam przenigdy, nie kupuj wzrokiem, tylko sprawdzonymi, potwierdzonymi danymi, bo może się okazać, że nagle kupiłeś pompę ciepła i do niej jeszcze musisz dopłacić parę tysięcy złotych za dodatkowe płytki rozszerzeń albo funkcje, bo ktoś Ci czegoś nie przedstawił. To jest bardzo ważne, abyś wiedział, co tak naprawdę kupujesz i dlaczego. Zobacz, pompy ciepła z grupy Midea posiadają w standardzie, to zaznaczam w standardzie, cyrkulację, dwa obiegi grzewcze, grzanie C O, C W U, dodatkowe źródło biwalentne. To wszystko masz w standardzie, nie musisz żadnych głupich systemów budować z jakimiś bimetalami, jakimiś sterowniczkami, innymi rzeczami. Obsługuje to wszystko w standardzie, więc zadaj sobie pytanie, czy lepiej kupić coś, co masz w standardzie, troszkę więcej prądu zżera, ale nie musisz się martwić, bo wszystko jest obsługiwane przez ten tu sterownik. Rozumiesz, o co mi chodzi? To masz w standardzie i nie musisz premium ekstra płacić.